Nie śledzie, nie ścierka, nie śmietana i nie śmieci. To co tam jeszcze zostało? Co jest w mojej kopercie? Słuchajcie, ta niebieska koperta jest warta półtora tysiąca złotych, a nawet jeżeli usłyszę jakąś inną propozycję, oddam trzy stówki. Popatrzcie, ścierka, śmietana, śmieci i śledzie. I co jeszcze? Nasi? Co nam na si zostało? No to chyba już ostatnia propozycja, bo jest niewiele tych rzeczy. Skoncentrujmy się. Czekam na odpowiedź. Si, coś na si w kuchni. Coś jeszcze. Kto wie? No, uwaga, ostatnia propozycja. Ja już nie wspominam o tej nagrodzie pocieszenia tak zwanej, ponieważ teraz będzie prawidłowa odpowiedź. Halo, halo?
No, sito.
Dzień dobry. Jeszcze raz?
Sito.
No nie, nie może być sito. Na S, sito jest na S. Słuchajcie, no nie wiem, co dzisiaj z tym sitem. Skupcie się, ja wiem, że nie jest łatwo. To o to chodzi, gdyby to było na S, mogłoby być sito, oczywiście, ale my szukamy czegoś na literę si. Właśnie na tym polega trudność tej zagadki. Właśnie dlatego oferuję półtora tysiąca. Jest światło. Coś z kuchni, no, z kuchni na si. Co? Dobrze, to ja zaproponuję dwa tysiące. Dwa tysiące za to słowo, za słowo z mojej koperty, żeby wam się lepiej, lżej myślało. Dwa tysiące złotych. Halo, halo? Dzień dobry? Halo? No nie, no słuchajcie, nie rozłączamy się. Halo? Trzy, dwa, jeden. No trudno, w takim razie czekam na kogoś, kto tej szansy nie przegapi. Wykorzysta ją i trafi tutaj do studia jeszcze z kuchni coś na si. No jeszcze coś, uwaga. Co? No. No, nasi, wszyscy to znają. Nasi, pomyślcie, w kuchni. Co to będzie? Halo, halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź? Co to będzie?
Ale to pani do mnie dzwoni? Ja dzwoniłam.
To proszę pani, ja poproszę o odpowiedź. Coś na si.
No właśnie, to jest coś nie...
Szybciutko. Co to będzie? Trzy, dwa, jeden. No, uwaga, skupiamy się, koncentrujemy się. W kuchni nasi. Dwa tysiące złotych do zabrania za to słowo. No chyba warto przez moment się skoncentrować. Czekam na tę odpowiedź, na słowo z mojej koperty. Halo, halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Śliwka.
Śliwka. trzysta złotych. trzysta złotych, gratuluję. Jeszcze nie śliwka, jeszcze nie śliwka, ale zapisuję.
Słuchajcie, a jak pomyślicie o czymś z sosem na przykład, albo w zupie. Powiem tak, otwórzcie szafkę. Tam, gdzie macie makaron. I co to będzie? Jak się nazywa taki makaron? Uwaga! Dobra, to ja zaproponuję trzy tysiące. Tak jest, trzy tysiące złotych. I czekam na odpowiedź. No co to będzie? Makaron. Uwaga. Kończymy zagadkę. Makaron. Taki skręcony. Jak mówiliśmy o nim, prawda? Był śledź, była śmierć. No i teraz, kto ma tę nazwę? Łapie telefon w dłoń, bo jeszcze czterdzieści parę sekund. Gwiazdka siedem trzy zero cztery albo zero siedem makaronu. Na literę S. Może babcia pomoże w ostatniej chwili, może żona, może mama. Teraz, teraz, nie można się poddać. pięć tysięcy złotych do wygrania. Pięć, cztery, trzy, dwa. To są dwie chwile. Naprawdę program się zaraz skończy, sami się zdziwicie. Jeśli mi nie wierzycie, to poczekajcie, poczekajcie dosłownie chwilę, bo zaraz będzie po programie. Dzisiaj jest najkrótszy z tych krótkich programów. Jaka jest odpowiedź?
Świderki.
Świderki, oczywiście, że tak. I pięć tysięcy złotych wygrywa pani w tym momencie. Brawo, to były świderki, bardzo się cieszę. pięć tysięcy złotych oczywiście oddaję w pani ręce. Do zobaczenia, miłego dnia, do jutra.